Play for fun.
Witam wszystkich FPS-owiczów. Dziadek Rybka z tej strony. Komentarz live. Druga wojna światowa. Wylosowało mapkę Sandbox. Dosyć fajna, ciekawa lokacja. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji obejrzenia rozgrywki w tej lokacji, serdecznie Was zapraszam do wysłuchania tego komentarza wraz z obejrzeniem rozgrywki i zobaczymy, może coś się uda ciekawego ugrać. Jeszcze wybiorę sobie tylko klasę Ekspedycyjni Tuba. Proszę nie sugerujcie się nazwą tej klasy, bo ta klasa nie ma nic wspólnego z przysłowiową tubą. Po prostu muszę w odpowiedni sposób pozmieniać tutaj klasy. Synchronizuję jeszcze tylko rozgrywkę. 5, 4, 3, 2, 1, start. I może uda się coś ciekawego tutaj podczas tej rozgrywki ugrać. Tak jak Wam wspomniałem, mapa fajna, ciekawa lokacja, piaskownica. Ktoś miał moim zdaniem fajny pomysł. Chodź tutaj. O, mało amunicji. No właśnie, typowy bash nie udał się, czyli kolba. Zobaczymy, co ta rozgrywka mi przyniesie, chociaż początek, no właśnie, Now. Miałem z nim do czynienia w poprzedniej rozgrywce. Bardzo dobrze radzi sobie z broni snajperskiej, czy to z lunetami, czy z samymi tylko i wyłącznie przyrządami celowniczymi. Naprawdę gość potrafi robić robotę, a najgorsze jest to, że w najmniej oczekiwanym momencie potrafi, i dobrze mu to wychodzi, zniszczyć całą serię ofiar. Aczkolwiek no ja z tego powodu nie ubolewam, bo jak wiecie, zawsze wyznaję tutaj motto play for fun i jest wtedy dosyć fajna zabawa. Spadochroniarz, fajna klasa, kurczę, no zginął. Fajna klasa, w zasadzie nie spadochroniarz, tylko komandos, prawidłowo się nazywa. Wspominałem Wam jakiś czas temu o tej klasie. Zobaczymy, może za jakiś czas przygotuję pełny mecz, gdzie właśnie gram taką klasą. Też fajnie to wygląda, można przeciwnika troszeczkę tutaj zmęczyć. No właśnie, wspomniałem o... Chodź, Wspomniałem o tutaj graczu o Niku Now, tak? Fajnie sobie gość radzi, tak jak wam mówiłem, z bronią snajperską. Dosyć ciekawie się z nim gra, czy to przeciwko niemu, czy w drużynie.
Artyleria oczekuje rozkazu. Czekamy na cele.
Jest to naprawdę przednia zabawa. Gdzieś tutaj, no jest, tak myślałem, że bo on sobie już zrzucił desant taktyczny i pewnie tutaj będzie grasował na naszym spawnie, jak się będziemy tutaj odradzać, ale postaram się mu w tym momencie pokrzyżować plany.
Rozpoczęto właściwy ostrzał. Obszar ostrzału ustalony.
Chodź.
Rzut ładunków zapalających odbędzie się na twój rozkaz.
No właśnie, mało brakowało. Ładunki zapalające wpadły. Trzeba troszeczkę gdzieś się tutaj przesunąć, żeby poradzić sobie. No chodź. Cel zasłonięty? O co tu chodzi? Nie wiem. Dobra. Gramy dalej. Gramy dalej. Za chwilę pewnie to puszczę. No druga próba. Spróbujmy. Cel zasłonięty. O co tu chodzi? Dobra.
Nadlatuje bombowiec na niskim pułapie.
Dobra.
Zrzut ładunków zapalających.
Niech sobie tutaj nas w jakiś sposób oddzieli od przeciwników i będziemy sobie dalej w jakiś sposób ciekawy, mam nadzieję, radzić w tej rozgrywce.
Wiatr w powietrzu.
O czym Wam chciałem dzisiaj jeszcze powiedzieć? Może o tym, że zbliża się tutaj premiera multiplayer, pokazania rozgrywki przez producentów gry Modern Warfare 2019, rozgrywki w trybie multiplayer. Tutaj premiera ma być, z tego co pamiętam, 1 sierpnia. Taką informację otrzymałem na Twitterze i zobaczymy. No ja powiem Wam szczerze, oczekuję na to, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała ta rozgrywka właśnie w trybie fart. No, oczekuję na to, jak będzie wyglądała rozgrywka w trybie multiplayer. W zasadzie dzisiaj też sprawdzałem, jakie będą wymagania sprzętowe co do właśnie nowej odsłony Modern Warfare 2019. Niestety, logując się na Blizzard, nie ma jeszcze informacji właśnie informującej, zawierającej tutaj szczegóły dotyczące tego, jakie będą wymagania co do Modern Warfare 2019. Wymagania sprzętowe oczywiście. Jestem, powiem Wam tutaj, niezmiernie ciekaw, jak będzie wyglądała ta rozgrywka w trybie multiplayer i przede wszystkim mocno, mocno oczekuję, kurczę, No znowu robi robotę. Jeszcze mi brakuje amunicji, nie wiem, uda mi się czy nie. Chwila, moment. I wrócę do... Jest. I wrócę do tematu. No, potrafi, tak jak wam wspomniałem, zrobić troszeczkę zamieszania w szeregach wroga i popsuć naprawdę wysoką serię ofiar. Zresztą ja sobie od jakiegoś czasu tutaj ustawiłem troszeczkę wyższą serię ofiar, żeby tak naprawdę mieć większą frajdę z rozgrywki. Nie zawsze się to udaje, żeby tą serię ofiar wbić, jednak od dłuższego czasu, jak w odpowiedni sposób tutaj poruszam się po mapie, w większości przypadków, w większości meczy jestem w stanie w jakiś fajny sposób tutaj tą wyższą serię ofiar wbić. Proszę. Tutaj chyba jestem gdzieś niedaleko, zrzucę to może w połowie mapy. Ła, ale mi wyszli. Kurczę. A kogoś za plecami mam. Dawaj. Ciekawe kto. A, no proszę, proszę bardzo. Tak jak wam wspomniałem, no, on potrafi zrobić robotę. No tutaj był strzał w plecy, no ale bywa i tak. Ja do tego podchodzę z dużym dystansem. Pamiętacie pewnie jeden z materiałów, jaki przygotowałem kiedyś z serii Stupid Noob. Tam był taki gracz, chyba Wert, nie pamiętam dokładnie, który wbijał często i niszczył na przykład komuś specjalistę, tak, jeżeli komuś brakowało 2-3 striki do Moaba, on zawsze był z tego dumny. Kiedyś właśnie trafiłem na niego w rozgrywce i chyba na przedostatnim striku jednego killa brakowało mu do Moaba, też go w jakiś tam sposób upolowałem, był niezmierny płacz. No ale dobrze, wrócę do tego, o czym mówiłem, tak, czyli premiery i pokazanie rozgrywki multiplayer, jeżeli chodzi o Modern Warfare 2019, 1 sierpnia, tak, 1 sierpnia, tak jak wspomniałem. I co? No i oczekuję, tak jak wy, na pewno warto zobaczyć. Proszę, już tutaj coś mi piszą. No, tradycyjnie zaczynają się wyzwiska. Warto, myślę, zobaczyć, poświęcić troszeczkę czasu, popatrzeć, jak ta rozgrywka będzie wyglądała w trybie multiplayer i zastanowienia się, czy może nie zakupić tej części. O proszę, chodź. No zobaczymy, zobaczymy. A tak, tradycyjnie cheater. Oczywiście jest to nieprawdą, tak? Jest to nieprawdą. Wiecie, że zawsze, zawsze wyznaję tutaj zasadę play for fun, bez jakichś tutaj ułatwień i udogodnień, jeżeli chodzi o rozgrywkę multiplayer. Chociaż ci, którzy śledzą mój profil YouTube, czy nawet Steam są. Kurczę, kto to był? No oczywiście, no zawsze pojawia się tam, gdzie nie powinien się pojawić. Tak jak wiecie, no preferuję taki, a nie inny styl, choć mój profil Steam może mówić o tym co innego. No tak, poszedł na naszego respa i tam zaczął polować. No, moim zdaniem rozgrywka ciekawa, fajny nawet wynik mam póki co, ale wrócę jeszcze do tego, co powiedziałem, tak, długo wyczekiwałem na to, żeby tutaj pojawiła się jakaś wzmianka i pokazanie rozgrywki z tego trybu multiplayer. Proszę, kilka ostatni dla mnie. No tak. I za plecami, na pewno pamiętacie, pojawił się Nove, który chwilę później mnie zastrzelił. No właśnie, tak jak wam powiedziałem, wrócę jeszcze do tego, wyczekiwałem mocno pojawienia się trybu 51 do 7, fajnie, 51 do 7, brawo. Wyczekiwałem pojawienia się tego trybu multiplayer z Modern Warfare tak 2019, żeby pokazali, jak to będzie wyglądało i zastanowienia się, czy nie zainwestować, czy zainwestować w tą kolejną tutaj odsłonę serii Call of Duty. Na koniec oczywiście dorzucę jeszcze jakiś bonusik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i oczywiście dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się pojawią jakieś komentarze, to także za komentarze. No i do zobaczenia. Do zobaczenia w niedługim czasie. Cześć, pozdrawiam, dziadek Rybka.
Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie w drodze! Zdobywamy punkt Anton. Wróg kontroluje C. Anton zdobyty. Przejmujemy Berta. Sprawdźcie szopę! Przejmujemy Berta. Jednostka zwiadowcza oczekuje rozkazów. Zajmujemy Berta. Zwiad w powietrzu. Szuka celów. Nalot Fritz X gotowy. Przejmujemy Berta.
Artyleria czeka na rozkazy. Czekamy na potwierdzenie strefy ostrzału.
Zabezpieczamy punkt Berta. C zdobyty. Na lotnisku stopu. Wróg ponosi ciężkie straty. Wróg przejmuje C. Lot zwiadowczy zakończony. Tracimy punkt Anton.
Rozpoczęto właściwy ostrzał. Obszar ostrzału ustalony.
Kontrolujemy punkt Berta. Anton stracony. Zamykamy Anton. Zabezpieczamy punkt Anton. Samolot zwiadowczy gotowy do działania. Wróg zajmuje punkt Berta.